Hej wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. Dzisiaj przychodzę z podsumowaniem książek, które czytałam w lutym, czyli z wrap-upem. Zapraszam do oglądania. Jeżeli dobrze policzyłam, to w tym miesiącu udało mi się przeczytać siedem książek. E, mam nadzieję, że tym razem się nie pomylę i nie będę dogrywać. E, o większości z nich mówiłam albo e, we, w T B R-ze, bo udało mi się przeczytać trzy książki z T B R-u, z czego jestem niesamowicie zadowolona, albo był o nich osobny film, także nie będę za dużo też o nich się tutaj powtarzać, po prostu pokażę, powiem mniej więcej, e, o czym książka była dla tych, którzy nie oglądali, ale gdzieś tutaj u góry będę oznaczać po prostu filmy, o których, e, w których więcej o nich mówiłam i już nie przedłużając, lecimy do pierwszej książki. Pierwszą, którą złapałam, jest Tajemnica Lost Lake, czyli historia taka trochę fantastyczna, taki realizm magiczny, historia taka mm, dla młodzieży, dla trochę starszych dzieci, e, ale również myślę, że dla dorosłych jak najbardziej. Opowiada, e, opowiada o dwóch siostrach, e, o ogólnie rodzince, która przeprowadza się do Lost Lake ze swojego poprzedniego miejsca zamieszkania, dlatego żeby jedna z tych sióstr miała bliżej na swoje treningi, bo trenuje ona łyżwiarstwo. No i tutaj mamy bardziej historię tej drugiej siostry, która no, uważa, że to jest trochę nie fair, że ona straciła swoją szkołę, przyjaciół, żeby wyprowadzić się do trochę dziwnego miasteczka, e, takiego troszeczkę jak z filmów, takich, e, że takie zamglone miasteczko, e, mało osób, mała społeczność powiedzmy. E, fajny klimat właśnie książki. No i ona pewnego dnia trafia do biblioteki lokalnej, w której zaczyna czytać o historii innych sióstr, dwóch, które, mm, w, e, których jedna z nich pewnego dnia zaginęła i tak e, zniknęła. I tak jakby nasza historia się rozpoczyna. E, jest tutaj troszeczkę mrocznie, ale tak mm, fantastycznie mrocznie, nie, nie strasznie, że tak powiem. Ogólnie książka jest dosyć krótka, ona ma e, niecałe, nie pamiętam teraz, no niecałe trzysta stron, e, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. E, także całkiem przyjemna historia, ja ją oceniam tak cztery na pięć, myślę, że, że to jest zasłużona ocena i na takie oderwanie od trochę cięższych lektur, ale też nie tak do końca fantastycznych, bo tutaj nie ma jakiegoś super skomplikowanego świata, czy skomplikowanych zasad magii, czy coś takiego, no bo mamy tak naprawdę świat taki nasz, no i też to jest dosyć krótka historia, taka baśń nawet, że tak powiem, także całkiem fajna książka i bardzo mi się podobała po prostu. Lost Lake było w moim T B R-ze, tak samo jak książka Do cna Katarzyny Bondy. Pierwsza książka Katarzyny Bondy, którą czytałam, jak już wspominałam w wielu filmach. No i co? Ja ją, ja jej słuchałam właściwie w audiobooku, tak tutaj jej słuchałam bardziej w audiobooku. Bardzo ciekawa historia. Trochę tych kryminałów właśnie na początku roku przeczytałam, przesłuchałam i każdy z nich miał w sobie coś, co mi się podobało, ale wszystko było inne, w sensie każda z tych książek miała coś innego. Tutaj mamy do czynienia z Żyrardowem i to jest miejscowość pod Warszawą.
No i mamy do czynienia z ludożercą. I jakby cała historia opiera się na tym, że, że po prostu ktoś wyrzuca, wyrzucił szczątki gdzieś tam w parku i okazały się one ludzkie, w sensie to były kości z tego co pamiętam. No i też znikają osoby, mamy tutaj do czynienia z pewną bogatą rodziną, z pewną bogatą kobietą w sumie, która mm, wynajmuje naszego głównego, powiedzmy, bohatera, bo to jest seria z detektywem Jakubem Sobieskim, no i ten Jakub Sobieski to jest nasz detektyw i taka jedna z głównych postaci. No i ta kobieta właśnie go wynajmuje, żeby on znalazł jej syna i żeby się tam dowiedział, co mu się stało. No i wychodzi na to, że ten syn miał takie różne, trochę niecodzienne i trochę przerażające upodobania. E, Właśnie ten Jakub jakby prowadząc to śledztwo się tego dowiaduje. Mamy różne perspektywy, bo mamy właśnie perspektywę tego naszego Jakuba i jakby, w sensie perspektywy, no po prostu widzimy historię jego oczyma i to, jak on rozwiązuje to śledztwo, a mamy też historię pewnej dziewczyny, która mieszka właśnie w tym Żyrardowie, z tego co pamiętam, chyba tak. No i ona dostaje pewne upominki, ogólnie jest jej jaka historia, dlaczego ona się tam znajduje, kim ona jest i tak dalej. No i ona dostaje od pewnego wielbiciela upominki z, z, też z takimi krótkimi liścikami. No i jakby widzimy też jej historię, one się później zaczynają splatać i to wszystko jakby później zaczyna nabierać sensu. Bardzo fajnie poprowadzona fabuła, ogólnie książka tak zgrabnie naprawdę napisana. Całkiem przyjemnie mi się jej słuchało, historia była wciągająca. Jeżeli chodzi o jej finał, troszeczkę mnie zawiódł. Nie spodziewałam się go, ale w takim sensie, że chyba bym po prostu nie pomyślała, że tak to zostanie rozwiązane. Chyba myślałam nad takim większym boom, bo tak jak przy tej książce, którą, o której zresztą będę jeszcze mówić, Nasza prywatna gra, ten finał, tego finału się nie spodziewałam, tej osoby, która za tym wszystkim stała, się nie spodziewałam, ale w taki pozytywny sposób. Tak tutaj troszeczkę mam wrażenie, że ta fabuła, w sensie ten um, taki klimat i e, ta moja ekscytacja tak narastała, narastała, żeby przy finale tak raczej trochę zjechać. I on mi się wydawał dosyć taki szybki i dosyć taki no niezbyt spektakularny, że tak powiem. Jednak mimo wszystko książkę polecam, bo jakby cała ta lektura zasługuje na przeczytanie moim zdaniem. Jeżeli chodzi o objętość, no to ona ma trzysta pięćdziesiąt stron, także też nie jakoś super dużo. Jeżeli ktoś szuka kryminałów i nie czytał nigdy Katarzyny Bondy, to myślę, że od tej książki można jak najbardziej zacząć. Ja zaczęłam, nie czytałam wcześniej tych książek z Jakubem Sobieskim, także, ale myślę, że jeszcze kiedyś wrócę, zobaczę, jakie tam jeszcze tematy, powiedzmy, tych zbrodni proponuje nam Katarzyna Bonda i pewnie jeszcze po jakąś książkę sięgnę. I skoro już została wspomniana, to wydaje mi się, że ja właśnie w lutym, przynajmniej tak jak sobie sprawdziłam to, że właśnie w lutym kończyłam tą książkę i jest to Nasza prywatna gra. Nie będę się nad nią rozwodzić, tutaj u góry jest cały film jej poświęcony. <clears throat> Jest to kryminał, taki thriller powiedzmy, prowadzony z różnych perspektyw, to znaczy tak jak już wspominałam wielokrotnie, tak jak w Grze o Tron, każdy rozdział to jest inny bohater i jakby jesteśmy przy nim. Czasami narracja jednoosobowa, pierwszoosobowa w sensie, czasami trzecioosobowa. Fajny finał, którego się nie spodziewałam, połączenie ze sprawą sprzed piętnastu lat.
sprawy, powiedzmy, z czasów dzisiejszych. Mamy Biankę, która zostaje uprowadzona, no i jej mąż razem z ojcem tak naprawdę w, w dużej mierze i głównie jej szukają i po prostu starają się dosiec, co się stało, czemu nie wróciła do domu i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę całkiem dobry i no, no naprawdę bardzo dobry kryminał, thriller, nie wiem jak to dokładnie zaklasyfikować, ale jeżeli nie słyszeliście o autorce, właśnie o Magdalenie Zimniak, albo nie czytaliście żadnej właśnie no, z jej książek, a lubicie tę tematykę, to ja mogę z czystym sercem polecić. Jeżeli chodzi o objętość, tutaj trochę więcej, bo około czterystu dwudziestu stron, ale ja to czytałam naprawdę w dwa dni, to przeczytałam na w formie e-booka. To się czyta bardzo szybko, dlatego że, i to też już wspominałam nieraz, że po prostu tutaj bardzo jest dużo dialogów, dużo interakcji między bohaterami, oni cały czas ze sobą rozmawiają, gdzieś tam właśnie się powiedzmy wypytują o różne rzeczy i mamy też oczywiście jakieś tam monologi wewnętrzne, mamy też e, jakieś opisy, ale dialogi tutaj są naprawdę obfite i gęste, także dlatego też to się tak szybko czyta. Także jeszcze raz polecam. Następnie kolejne dwa kryminały, czyli jednak w tym w wrap-upie będą kryminały królować. W przyszłym miesiącu będzie już, myślę, nieco inaczej. Ale również tutaj krótko, ponieważ jest film, który również tutaj u góry pod, podeślę. I jest to Fenomen z Warszawy oraz Człowiek z celuloidu, czyli książki Tomasza Duszyńskiego, o których mówiłam we vlogu z Londynu. Tutaj Człowiek z celuloidu, Polska, znaczy w ogóle jest to Polska lat trzydziestych, to jest taki kryminał retro. Tutaj mamy tematykę mm, taką, jakby światek taki filmowy polski, mamy do czynienia zarówno z wymyślonymi, jak i z prawdziwymi historycznymi bohaterami. <clears throat> Tutaj mm, w Fenomenie z Warszawy mamy młode kobiety, które giną, w sensie które zostają znalezione martwe, które po prostu mamy jakby seryjniaka, który je zabija. W obu przypadkach mamy również jednego komisarza, jest to Antoni Wróbel, czyli te książki tak właściwie łączy osoba tego komisarza. Myślę, że to jest podobnie jak w przypadku tej serii Bondy, że jakby możemy czytać te książki osobno i nie widzę jakby problemu. Jednak są na przykład jakieś takie wątki, które nawiązują do przeszłości, czy tam właśnie do spraw, do historii tego samego komisarza. Tak samo w Bondzie było gdzieś tam o jego małżeństwie, o jakimś jego dziecku, czego ja no po prostu wcześniej nie wiedziałam, no bo nie czytałam tych książek. Tak tutaj też mamy jakieś tam nawiązania do przeszłości komisarza i do tego, co mogło być w fenomenie, jakby mamy nawiązanie w Człowieku z celuloidu. Ale myślę, że nie jest to na tyle, nie, nie chcę powiedzieć ważne, ale nie jest to jakieś na tyle kluczowe, że jeżeli bardziej nas interesuje jednak tematyka człowieka z celuloidu, to żebyśmy nie mogli po niego sięgnąć w pierwszej kolejności. Także świetne kryminały, tutaj zupełnie inny klimat niż w tych poprzednich, bo nie, ponieważ retro, ponieważ jakby czujemy dosłownie na skórze ten klimat tamtych lat. Bardziej mi się trochę podobał jednak nawet ten Człowiek z celuloidu, jednak jakby dla fanów gatunku szczególnie polecam oba. Następnie książka, o której wspominałam i troszeczkę więcej powiedziałam w book haulu, ale mówiłam, że będę też mówić o niej w podsumowaniu, także powiem. I jest to Cieszę się, że moja mama umarła. Książka, której kompletnie nie planowałam przeczytać. Był na nią bardzo duży boom, myślę, że jeszcze dalej trochę jest. Ja ją przeczytałam w e-booku, ponieważ po prostu jakoś tak po tylu głośnych opiniach, po tylu jakby polecajkach tej książki stwierdziłam, Okej, dawno nie czytałam żadnej takiej książki biograficznej, spróbuję. Czemu nie chciałam jej przeczytać, czemu jej nie planowałam? Ponieważ tutaj Jennette McCurdy, mam nadzieję, że dobrze to czytam, jest to aktorka, która grała w serialach różnych na Nickelodeon, głównie w tym iCarly, później jeszcze w Sam i Cat. A ja, i to są teoretycznie moje lata, ponieważ ona jest w bardzo podobnym wieku do mnie, w sensie ona jest trochę starsza, ale no powiedzmy, że te seriale to był taki czas, kiedy ja byłam młoda, młodsza, byłam nastolatką, czy tam no taką młodą nastolatką. Jednak ja nie oglądałam Nickelodeon i, i po prostu nie oglądałam tych seriali. Kojarzę gdzieś tam zdjęcia, kojarzę jakieś może pojedyncze odcinki, gdzieś mi się zdarzyło, ale ogólnie to nie był gdzieś tam, ja nie byłam, już się trochę plączę, ja po prostu tego nie oglądałam, e, dlatego powiedzmy, że jej historii nie znałam. Gdzieś czasami mi się obijało o uszy e, historię z tym twórcą Nickelodeon, z tym reżyserem i tak dalej, były różne skandale z nim związane, no to o tym czytałam, czy tam gdzieś e, po prostu oglądałam filmiki na ten temat, ale o samej Jennette no tak właściwie nic nie wiedziałam. Jednak stwierdziłam, że skoro tyle opinii jest na ten temat, a myślę, że na pewno nie wszyscy oglądali też te seriale z nią związane, no to książka jest warta przeczytania. No i faktycznie okazało się, że jest. Była naprawdę bardzo dobra i mimo, że wcześniej jakby o niej nie słyszałam za wiele, to później zaczęłam się interesować jej karierą i też jakby ogólnie całą jej osobą. Jennette ogólnie też chce zostać pisarką, znaczy jakby no już jest pisarką, napisała tę książkę, ale ogólnie pracuje z tego, co jest chyba też gdzieś tutaj napisane, nad swoją powieścią, więc jestem bardzo ciekawa i na pewno sięgnę, ponieważ książka jest napisana w bardzo fajny i przystępny sposób. No, opowiada tak naprawdę o jej życiu. Ona była młodą aktorką, w sensie dziecięcą aktorką, od najmłodszych lat grała w różnych filmach, serialach, jako statystka, później jako aktorka bardziej taka właśnie pierwszo-drugoplanowa. No i jest tak naprawdę o jej relacji z matką, z toksyczną matką i o tym, jak jej się żyło jako właśnie młoda aktorka, która została pchana przez matkę, która tak naprawdę nie miała dzieciństwa, bo od najmłodszych lat pracowała. O tych różnych mechanizmach, które gdzieś tam działały w jej głowie pod wpływem jej matki, o tym, jaki, jaką jej matka była tak naprawdę. Ona ogólnie o niej mówi z dużym szacunkiem, mimo takich jakby takiego wydźwięku, że my dobrze wiemy, że ta matka była toksyczna, że się zachowywała źle, że jakby no niszczyła życie tej córce, to ona cały czas, przez to całe życie, dopóki tak naprawdę nie otworzyła oczu, dopóki nie nadeszł, nadszedł moment, kiedy ona tę książkę napisała, to myślała o niej bardzo dobrze, jako o swojej przyjaciółce, jako o osobie, na której zależało na niej jakby przez całe życie i tak dalej, i tak dalej. Dopóki no właśnie, nie wiem, ta terapia, to przepracowanie tego czasu, bo wreszcie, no tak jak zresztą sam tytuł wskazuje, ta matka umarła, no i dopiero tak naprawdę po kilku, kilkunastu latach ona otworzyła te oczy, bo tak naprawdę to później widzimy pod koniec książki, że to nie było tak, że ta matka odeszła, że ona utraciła z nią kontakt yy, i od razu jakby wszystko się naprawiło, bo to też był proces i, i jakby tak to wyglądało. No ale mamy dużo o, o tym, jak wyglądała jej codzienność, o tym, jak matka wprowadziła ją w zaburzenia odżywiania, bo tutaj też jest bardzo dużo takich trigger warningów, szczególnie jeżeli chodzi o zaburzenia odżywiania. Także też uczulam osoby, które może są bardziej wyczulone na, na, tą, na tą tematykę. O tym, jak właśnie no, nie miała dzieciństwa, jak jej matka też była zbieraczką i na przykład oni mieli po prostu w domu mnóstwo rzeczy, oni spali na podłodze, w, bo ona miała też dwu, dwóch albo trzech, ale chyba dwóch braci, teraz nie pamiętam dokładnie. O tym w ogóle, jak, jaka była relacja też jej matki z jej ojcem, którego właściwie w książce jest bardzo mało, a jak jest, to jest podkreślane, że go nie było. W sensie, że on nie był obecny, a nawet jak był fizycznie obecny, to tak naprawdę tylko matka się liczyła i tylko tak właśnie kobieta. Um, no, książka taka, która wywołuje emocje na pewno, bo ja mimo, że nie jestem gdzieś tam właśnie w ogóle emocjonalnie związana z autorką, to bardzo mnie ta książka gdzieś dotykała i musiałam czasami ją odkładać, ponieważ no, ciężko się czyta o czymś tak bardzo krzywdzącym, gdzie krzywdzi właśnie matka z młodą dziewczynę, a ona jakby tego no nie widzi, nie zobaczy jeszcze przez wiele lat i tak naprawdę no, do końca swojego życia ta matka będzie gdzieś tam dla niej na piedestale, dopiero tam może pod koniec um, się trochę to zmieni. E, dosyć ciężka przeprawa, bardzo, może nie była dla mnie aż tak wzruszająca jak dla niektórych osób, które się o niej wypowiadały, ale na pewno uważam ją za dobrą książkę, za taką ciężką, ale, ale z drugiej strony może nie tyle otwierającą oczy, co myślę, że ważną, żeby niektórzy ją po prostu przeczytali, ponieważ pokazuje, jak czasami, jak toksyczne relacje, ja myślę, że wiele osób o tym wie, ale no też może nie każdy, może ktoś potrzebuje przeczytać taką książkę, jak toksyczne relacje czasami ciągną się latami i dopiero po przepracowaniu wielu, wielu godzin gdzieś tam u terapeuty czy z samym sobą widzimy, w czym byliśmy i to pewnie nie tylko jeżeli chodzi o relacje matka z córką, ale i relacje partnerskie i wszystkie relacje rodzinne. Bardzo ciężka e, sytuacja tej dziewczyny i tak jak ona sama mówi, e, aktorstwu i temu wszystkiemu zawdzięcza jedynie pieniądze, nic poza tym i jakby mogła, to by na pewno się cofnęła w czasie i nie chciała tego wszystkiego, co ją spotkało. Powiedziała, że dzięki temu jest ustawiona finansowo, ale nie było to warte tego wszystkiego, co przeszła. Na pewno mniejszej ilości z nas jest się łatwo z nią gdzieś tam mm, utożsamić, ponieważ no jakby nie jesteśmy w większości jakimiś sławnymi aktorami i tak dalej. E, też ona była piosenkarką przez jakiś czas, no dużo ogólnie takich e, różnych aktywności, e, ale no czas, ale jeżeli chodzi o te toksyczne relacje, no to część z nas na pewno może się utożsamić z, z autorką. No i ona też jest bardzo szczera w tej książce. Znaczy, oczywiście nie wiemy, czy ona jest szczera, czy nie, ale bardzo otwarta. Tak przynajmniej, no bo jakby mówi tu o wielu rzeczach, łamie wiele tabu i tak dalej. E, także no, już też się trochę e, na, ty, na temat tej książki e, rozgadałam, ale uważam ją za wartą tego. Też o niej tyle mówię, dlatego że po prostu się nie spodziewałam, że jednak tak mnie dotknie. Ja często mam tak, że jeżeli książka jest głośna, ja po nią sięgam, to jednak z takim dystansem. Tutaj też tak było, ale ona była naprawdę dobra, jako taka właśnie trochę biogra- no, biograficzna, właściwie biografia yy, książkowa. E, osoby, której nie znałam, to naprawdę na plus. I mi się ogólnie ta okładka bardzo podoba. Widziałam głosy dosyć negatywne, ale ja jestem zakochana w tej okładce. W ogóle połączenie żółtego i różowego jest straszne, a tutaj dla mnie robi mega robotę. Także y, znowu polecam. I na sam koniec ogólnie polecałam wszystkie książki, które się y, jakby pokazały, które pokazałam przed chwilą.
Więc na sam koniec będzie książka średniawa. Ogólnie nie będę jej jakoś cisnąć, ani nie będę też mówić, że jest nie wiadomo jak zła, ale troszeczkę mnie zawiodła i będzie to Maryla z Zielonego Wzgórza. Ja wspominałam, bo ona również była w moim T V R-ze, e, udało mi się przeczytać. Ja wspominałam, że widziałam opinie raczej średnie, ale że sama chcę się przekonać, no i przekonałam się, że opinie były raczej słuszne. Em, nie czułam do końca, e, czytając, jakbym wróciła do świata Ani. E, bo jakby też wspominałam, książka opowiada o Maryli, czyli opiekunce Ani z Zielonego Wzgórza. Nie jest to książka autorstwa, e, jakby autorki Ani z Zielonego Wzgórza, ja zawsze źle wymawiam to nazwisko, więc nie powiem. To jest inna autorka, ale po prostu jakby przeniosła nas kilkadziesiąt lat wstecz, kiedy to Maryla była młoda, kiedy Mateusz był młody, kiedy byli dziećmi, później trochę starszymi, e, <clears throat> starszymi osobami. E, także tak naprawdę właśnie przenosimy się kilkadziesiąt lat wst-, lat wstecz, ale jesteśmy dalej na Zielonym Wzgórzu. Em, no i tak jak na początku stwierdziłam, okej, dam się rozwinąć tej historii, tak ona mi troszeczkę nudziła, szczerze mówiąc. Tak jak Ania, mimo tego swojego takiego wolnego, e, momentami, em, takiej wolnej fabuły, e, takich dosyć przyziemnych spraw, które są w niej opisane, e, i tej takiej sielskiej, e, no, takiej sielskiej atmosfery, jest ujmująca i taka chwytająca za serce i mi się świetnie te książki czyta. Tak tutaj ona mnie troszeczkę nudziła momentami, mimo że to było dalej w tym klimacie, to, to w ogóle jakby nie czułam, to czułam, jakbym czytała opis po prostu jakiś, nie wiem, co moja koleżanka robiła w trakcie dnia i to jeszcze tak bardzo nudno, no nie wiem, jak to dokładnie określić. Sama postać Maryli, początkowo ma, miałam wrażenie, że ona była trochę stylizowana na Anię, w sensie, żeby zobaczyć, że Maryla była, kiedy była młodsza, miała coś w sobie z Ani, gdzie później, no tak jak dobrze wiedzą osoby, które gdzieś tam znają historię Ani, Ania była taką osobą, y, która ma głowę w chmurach, bardzo taką marzycielką i w ogóle, a Maryla to była ta osoba stąpająca twardo po ziemi, z takim naprawdę mocnym charakterem, przy Mateuszu, który tam pobłażał Ani i tak dalej, był takim kochającym i tak dalej. No to Maryla była tą taką twardą kobietą, taką nieznającą sprzeciwu, w sensie taką, no później jakby wiemy, że ona pokazuje trochę więcej takiej twarzy swojej prawdziwej, gdzieś tam głęboko ukrytej. No ale tutaj mamy od początku, że ona jest taką dziewczynką ciekawą, też nie do końca taką e, ułożoną, w sensie to tak może źle brzmi, no ale jakby nie ma tych takich e, cech, które się później niby w Maryli wykształciły. To oczywiście później się zmienia trochę. Mamy tutaj poznanie e, zarówno Małgorzaty, też sąsiadki, która jest w Ani Zielonego Wzgórza, no to mamy jak Maryla i Małgorzata zostały przyjaciółkami. Fajne, fajnie się o tym czytało z jednej strony, no bo jakby znam tę historię bardzo dobrze. Ani z Zielonego Wzgórza czytałam nieraz te książki, no uwielbiam jakby te książki i filmy i w ogóle całą historię, ale czegoś mi tu zabrakło. Jakby sama fabuła i to, co się dzieje, było okej, Jakby sam pomysł i, i powiedzmy to, jak zostały rozwiązane te wątki, ale czegoś mi zabrakło w opowieści. Zabrakło mi klimatu i zabrakło mi jakiejś takiej iskry, czegoś, co w Ani z Zielonego Wzgórza jest, a czego w Maryli z Zielonego Wzgórza nie ma. No i może nie powiem tyle, może, może źle jakby powiedziałam, że się zawiodłam, ale, bo gdzieś spodziewałam się tego, ponieważ czytałam recenzję, ale um, no miałam nadzieję, że się po prostu zaskoczę pozytywnie i tego nie było. Także dla fanów Ani z Zielonego Wzgórza myślę, że nic nie stracicie, jeżeli ją przeczytacie, ale raczej bym się nie nastawiała na coś super spektakularnego, jednak Ani nie da się chyba podrobić, chyba, no nie da się podrobić. Także jeżeli macie ochotę wrócić do tej historii i poznać trochę losy Maryli, powiedzmy prawdopodobne losy, tak, to myślę, że można, ale raczej ta książka jest do zapomnienia dla mnie. Tak się prezentowały książki, które przeczytałam w lutym. Myślę, że w marcu będzie ich trochę więcej, ponieważ bardzo y, zaczęłam jeszcze w lutym dwie książki, które skończyłam na początku marca. Teraz dużo, dużo audiobooków słucham y, i jakby wracam, bo miałam taki przestój audiobookowy. E, więc będą ciekawe książki, a ogólnie też duża różnorodność. Myślę, że tym razem będzie trochę mniej z T B R-u. Teraz udało mi się przeczytać trzy na pięć książek z T B R-u, więc super. E, a teraz, kiedy to nagrywam jakoś prawie w połowie marca, to jeszcze nie sięgnęłam po żadną książkę z T B R-u e, mojego marcowego, ale na pewno po jedną będę sięgać, ponieważ mam ją do recenzji, także chociaż jedna będzie. E, ale no, tak jak mówię, e, nie zawsze ten T B R uda się wypełnić, to się nic złego nie dzieje. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co Wy czytaliście w lutym, albo jaka książka Was zaskoczyła pozytywnie bądź negatywnie. U mnie było więcej polecajek, ale była jedna też taka neutralna, także dajcie znać, jaki był ten czytelniczy luty dla Was. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.